Stare akwarium. Zdecydowaliśmy się na zakup używanego akwarium, bądź nasz zbiornik służy nam już od wielu lat. I co z takim baniakiem? Witam wszystkich serdecznie, Tyrril z tej strony. Przychodzi taki czas, że każdy zbiornik się starzeje. No niestety, czas nie oszczędza nikogo. Nasze zbiorniki wraz z biegiem czasu stają się po prostu tykającą bombą i mogą w każdej chwili się rozszczelnić. Zazwyczaj dzieje się to, jak nas nie ma w domu. Złośliwość rzeczy martwych. Aby się uchronić przed niechcianymi przeciekami, akwarium należy co jakiś czas odświeżyć. Nawet nie tyle akwarium, co silikon łączący poszczególne elementy. Można to zrobić w bardzo prosty sposób. Do tego musimy zaopatrzyć się w tezę, czyli taką zwykłą taśmę używaną w malarstwie oraz silikon akwarystyczny. Oczywiście możemy się obejść bez taśmy, ale myślę, że każdemu z nas zależy na tym, aby zbiornik wyglądał ładnie. A taśma mocno nam w tym pomoże. Obklejamy cały zbiornik taśmą. Dokładnie wzdłuż łączy. Czas poświęcony temu zadaniu zadecyduje o estetyce naszej pracy. Stary silikon można wydrapać. Mój jest stosunkowo krótko, dlatego go zostawiam. Nowy kładę na stary, bądź jeśli zdecyduję się go wydrapać, w jego miejsce. Jak często wymieniać silikon, nie wiem. Sami musicie zadecydować, ile możecie zaryzykować. Ja przyjąłem sobie czas dziesięciu lat. Myślę, że wcześniej nie ma sensu tego robić. Czy to długo, czy krótko, sami ocencie. Ja się raz przekonałem, czym grozi pomijanie takiego zabiegu. Na szczęście zbytnio na tym nie ucierpiałem. W porę się zorientowałem, że akwarium powoli zaczyna wyciekać. Wylało się jedynie jakieś dwadzieścia litrów wody, która zalała mi niestety dokumenty z pracy oraz jakąś książkę. Profilaktycznie nowy silikon kładę również, gdy kupię używane akwarium. Zbiornik niejednokrotnie zanim trafi na sprzedaż, długo stoi nieużywany. Często osoba sprzedająca nie przyzna się, że akwarium ma tyle lat, ile ma w rzeczywistości. A przecież używane dziesięcioletnie zadbane akwarium wygląda tak samo jak i dwu- czy trzyletnie. Ten towar nie zmienia zbytnio wyglądu z upływem lat.
Po nałożeniu nowego silikonu ściągam delikatnie taśmę. Jak poczekamy do wyschnięcia silikonu, odejdzie nam razem z taśmą. A tak będziemy mieli ładnie, drobno położony nowy silikon. Jak wyszło, sami ocencie. Wszystkie moje zbiorniki są podklejone na nowo. Dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania oraz subskrybowania. Pozdrawiam, Tyrril.